Czołem Wielkiej Polsce. Miód na moje uszy. No naprawdę Ewa Zajączkowska zrobiła mi dzień. No pięknie, piękna wypowiedź w tym eurokołchozowym Parlamencie Europejskim. Piękna. To Ursulę von der Leyen zmiażdżyła swoją wypowiedzią. Zmiażdżyła ją. Parę słów jej prawdy powiedziała. I powiem, że no, to takiego głosu to ja y, oczekiwałem od dawna, żeby właśnie był taki polski, normalny y, głos. Także Ursula von der Leyen kłania się w pół polskim żołnierzom. Przepraszaj wszystkich Europejczyków za te badziewia, które żeś wprowadziła, ten Zielony Ład, za, za y, wpuszczanie imigrantów. A to, co Ewa Zajączkowska powiedziała, to jest po prostu y, mistrzostwo świata. Mistrzostwo świata, krótko, dwie minuty, krótko i wyczerpująco. Uczcie się, inni europosłowie, tak mówić w interesie polskim, w polskim duchu. A tam był polski duch. My nie musimy się przed innymi kłaniać, bo mamy coś do powiedzenia. I to jest właśnie polski głos. A wszyscy, co to myślicie, że wepchniecie Polskę do wojny, do nie naszej, to łapy precz od Polski, łapy precz od Polaków. Wynoście się gdzie bądź, a nie wciskajcie kitów, że my mamy uczestniczyć w jakiejś wojnie. To nie jest nie nasza wojna. Czekam jeszcze na głos rozsądku Grzegorza Brauna, który właśnie w tym duchu polskim się wypowiada zawsze. I to też będzie wspaniała uczta, yy, uczta czerpana z wypowiedzi. Yy, no, czołem Wielkiej Polsce. Taki głos Polski chcemy, tak ma być i, i brawo, brawo, brawo. I tu jest Polska, a nie jakiś Ukropolin, czy jakieś, jakaś flanka wschodnia. Nie. Tu jest Polska i łapy precz od Polski. Brawo, brawo Ewa. Czołem.